Cześć, witam Was z tej strony Shark Trader. Witam wszystkich traderów. Kolejne nagranie, ostatnie było kilka godzin temu, natomiast w tej chwili, kiedy podszedłem do wykresu, zobaczyłem naprawdę według moich metod bardzo interesujący układ. No i nie mogłem nie nagrać filmu, żeby się z Wami podzielić. Już na grupie, na Telegramie uprzedziłem wszystkich, że właśnie będę ten film nagrywał i czego dotyczy, więc oni sobie już oglądają, a Wy za sekundkę będziecie też mogli zobaczyć to. Bardzo szybkie rozliczenie się z poprzedniego filmu, a mianowicie 27 kwietnia była analiza GBPNZD mówiąca o tym, że jesteśmy w dołku drugiego ramienia uformowanej na H4 odwróconej RGR. Pierwszy zasięg był dotąd zrealizowany, drugi zasięg tutaj, tu dopiero będzie realizacja, ponieważ ten drugi zasięg wynika z zasięgu RGR. Tak więc jeszcze w dużym skrócie tylko pokażę, ile tutaj było do wzięcia wchodząc. No tutaj trzeba przejść ewidentnie na interwał H1. Zobaczcie, tu po tej świeczce można było spokojnie wejść, ponieważ o 60 pipsów, 430, kilka dni było do zrobienia. Tak więc pierwszy target poprzedniej analizy głowy, odwróconej głowy z ramionami zrealizowany. Czekamy teraz, żeby zrealizował się ten drugi. Szablonu jeszcze nie wykasowuję po to, żebyśmy za jakiś czas zobaczyli, czy doszliśmy do tego kolejnego zasięgu. Natomiast, moi drodzy, co na dzisiaj? W dniu dzisiejszym <clears throat> GBPNZD uformowało szarka harmonicznego. I zobaczcie, formacja szarka harmonicznego, kiedy zmierzymy ramię XA, pokazuje nam, że pierwszy zasięg ładnie zareagował, ładnie, ale zbyt krótko, ponieważ reakcja na szarku powinna być głębsza. Chwilę później zrobiliśmy podwójny szczyt, fałszywe wybicie poprzedniego wczorajszego dnia. Doszliśmy do drugiego zasięgu szarka, to znaczy ja muszę tutaj jedną rzecz bardzo jasno podkreślić. 113 to jest zasięg szarka. 127 to nie jest drugi zasięg szarka, który teoretycznie we wszystkich książkach, kursach, szkoleniach znajdziecie, że tak, to jest drugi zasięg formacji harmonicznej Shark i to jest jej drugi punkt D. Nie, to nie jest tak. Drugi punkt D w tym wypadku 127% to jest tak naprawdę zakres, który wyszedł z moich doświadczeń i zauważyłem, że bardzo często dochodzi tam. Natomiast to jest Biorąc pod uwagę teorię, jaka panuje na rynku, to jest aberracja, bo zgodnie z nauką książkową to Shark powinien się na 113 odwracać. Niemniej jednak doszliśmy już do 127%, czyli tak zwanego wygrzania się tego Sharka. Zobaczcie, mamy zrobiony podwójny szczyt, fałszywe wybicie wczorajszego szczytu. Dodatkowo spójrzcie na histogram. Dzisiejszy szczyt uformował się na niższym histogramie. To już jest zaczątek dywergencji. Dlaczego mówię zaczątek? Wprawdzie może już zareagować z tego miejsca, natomiast dywergencje fajnie dla mnie przynajmniej wyglądają, kiedy są przynajmniej trzy garbne. Ta ma dwa garby i kolejny garb powinien być jeszcze niżej. Zbyt wysoko jest ten garb, według mnie w stosunku linii do linii zera. Natomiast nie znaczy to, że nie zareaguje już w tym miejscu. Jeszcze mógłby być taki scenariusz, że wybilibyśmy ten szczyt w tym miejscu, musnęli go na trzecim szczycie na histogramie, który byłby niższy jeszcze i to byłby taki creme de la creme, potrójna dywergencja z trzema wyższymi szczytami i fałszywym wybiciem. Dodatkowo ramię CD doliczyłem się tutaj pięciu fal, które są dosyć jasne i klarowne. Fala pierwsza, druga, trzecia bardzo mocno rozszerzona, czwarta nieregularna, tu się trójka kończy i fala piąta w tym miejscu. I co więcej, zobaczcie, jak porównamy falę pierwszą do fali piątej, to w zasadzie wychodzi na to, że dzisiejszy szczyt można by uznać, że jest maksimum tej fali piątej, czyli w zasadzie wychodziłoby na to, że to już jest ten moment, ten moment do grania w dół. Co więcej, zobaczcie, ta fala piąta ma 5 podfal. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Tak więc uważam, że tutaj jest bardzo fajne miejsce do rozgrywania. Co więcej, zobaczcie, na interwale M5 narysował nam się shark. Shark, tak zwany baby shark, czyli z mniejszego interwału, który może nam odwrócić ten trend. Jeżeli nie, to możliwe, że wyżej na tym poziomie żółtym, który pokazałem, czyli szczycie z końca maja, dokładnie z 26, możliwe, że tutaj nam się to uformuje. Natomiast bezwzględnie nie można tego sharka, baby sharka tutaj na interwale M5 zignorować.
Jak w tym wypadku powinno to wyglądać? Kurs prawdopodobnie teraz się powinien skorygować, to ramię CD, dojść do około 50% ramienia CD i w tym miejscu na krosie średnich czerwonej i niebieskiej mogłoby być rozegranie w dół. Zwróćcie uwagę, że tutaj w tym miejscu również mamy dywergencję na M5, która jest dywergencją potrójną. <clears throat> Tak więc bardzo duża koincydencja, bardzo wiele rzeczy w jednym miejscu nam się zgrywa. I dokąd możemy się spodziewać tego ruchu? No więc ja tutaj zaznaczam w tym miejscu nasze wejście potencjalne. OK. No i standardowo wyjście. Punkt B. Punkt B Sharka. I teraz pytanie, z czym się ten punkt B nam zgrywa? Czy w ogóle się z czymś zgrywa? Idziemy interwał wyżej. Idziemy interwał wyżej. No i brawo. No i zobaczcie. Zgrywa nam się z crossem dwóch średnich na H4. 50 i 25. I teraz tylko jedyne, czego byśmy potrzebowali, to żeby ten ruch spadkowy był szybki. Czemu? Ponieważ wtedy ten cross pozostałby crossem w momencie, kiedy kurs szybko by doszedł i tutaj byłby bardzo dobry, bardzo silny poziom zatrzymania tego ruchu. I moi drodzy, ile możemy tutaj zgarnąć? No załóżmy, że ten Shark, Baby Shark na M5 by nam zareagował. No to liczmy 25 pipsów do stop lossa, 150 pipsów mamy do potencjalnego take profitu, czyli to nam wychodzi, szybko licząc, 6R. Bardzo fajny wynik. Analiza taka na szybko, bo to szybciutko zauważyłem. W zasadzie wydaje mi się, że to jest coś, co w najbliższych, no dzisiaj powinno się w najbliższych godzinach rozegrać. Bardzo fajnie, tak jak przed chwilą powiedziałem, wygląda też ten szczyt, w sensie takim, że na H1 już mamy wyrysowaną formację świecową i jednocześnie ona robi fałszywe wbicie wczorajszego dnia. To też ma ogromne znaczenie. Moi drodzy, to wszystko na tą chwilę w tej analizie. Chętnych zapraszam jak zwykle na Telegram, a jeszcze bardziej chętnych, którym się ten film podoba, zapraszam do dawania pozytywnych łapek. Czemu? Ano dlatego, bo dzięki tym łapkom algorytm YouTube'a będzie ten kanał podsyłał wielu różnym ludziom, dzięki czemu wiele osób będzie mogło skorzystać z wiedzy i nauczyć się ciekawych rzeczy o tradingu, o inwestycjach i tym podobnych zagadnieniach. Pozdrawiam Was, Shark Trader, cześć!